W tym roku. Prawdziwy odkrycie w sobie prawdziwego ja. Uwolnicie się z prawdziwego życia i zobaczycie coś super, coś mega mocnego. I kiedy zobaczycie ten film, naprawdę będzie super. Film, który wywoła impuls w życiu. Sprawi, że polubicie. Zabierz mi handlawo i tą moją czapkę. Ja już tu sobie poleżę, wygrałeś. Prawdziwi budowlańcy nie będą już kończyć na budowie. Tylko na standardowych, epickich walkach. Przygotujcie się na epicki film życia, który powoła też was do najśmieszniejszych animacji swojego życia. Ale ty wiesz, że nie wolno tak klepać ludzi? Przepraszam, trochę mnie poniosło. Dziab, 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 dziab. Budowlaniec. W kinach.